Witajcie moi drodzy. Taki odcinek w plenerze. Jakiś czas temu ktoś e, zadał mi pytanie, jak sprawuje się ten transit, a dokładnie jak sprawuje się ta zabudowa, którą wykonałem już ponad dwa lata temu. Moi drodzy, powiem Wam, że całkiem nieźle i na tym mógłbym zakończyć ten odcinek, ale powiem Wam o moich spostrzeżeniach. Transit M K siedem, jaki jest, każdy widzi. Ja sobie tutaj wyjmę, wyjmę sobie sprzęt i pokażę Wam go z bliska. Zobaczcie. Paradoksalnie to auto wygląda naprawdę nieźle. Nie jest nigdzie pordzewiałe, to jest tylko jeden, jedno miejsce, taki punkcik tutaj, gdzie ewentualnie, nie wiem czy to będzie widać, tutaj coś się może zacząć dziać. Ale to jest auto z dwa tysiące trzynastego roku i jak na Transita, no to jest naprawdę rewelacja. Zaczniemy od środka. Lekki bałagan. Auto kupiłem, jak wiecie, z bardzo niedużym przebiegiem. I na dobrą sprawę przez ten czas wymieniłem w nim opony, no bo wymagały tego jakieś klocki, tarcze, oleje, tego typu rzeczy i, i to by było na tyle. Z opcji, które fajnych, które dołożyłem, to jest to, to radio mm, z CarPlayem i Android Auto. To jest taki dość wysoki model Pioniera, taki Z dziewięć dwieście czy coś w tym stylu, tak. Nie mam teraz kluczyków, więc Wam nie pokażę, jak ono działa, ale uwierzcie mi na słowo, że jest naprawdę spoko. Podczas takiego normalnego użytkowania, gdzie jedziemy do klienta, takie coś sprawdza się bardzo fajnie. Kolejną rzeczą, którą zamontowałem do tego auta, to jest, moi drodzy, to ruskie Webasto. Tak, ruskie Webasto. Wtedy, kiedy je montowałem, Ruscy nie byli tacy nielubiani jak teraz. Byli tylko trochę nielubiani. Ale teraz są bardzo nielubiani. Ale czy my ich lubimy, czy nie, to Webasto ruskie naprawdę robi robotę. I versus to Webasto takie, nazwijmy to oryginalne niemieckie, ma parę funkcji fajniejszych, które nie ma to niemieckie. Między innymi na przykład utrzymuje temperaturę w okolicach zera, nie od pięciu i ma możliwości, no uważam, że wcale nie jest gorszy od tego oryginalnego, jak nawet nie lepsze. To jest tylko moja osobista, taki, osobista teoria, osobiste twierdzenie. No i to Webasto, powiem Wam szczerze, generalnie Webasto mam w każdym aucie i nagrzałem się na to Webasto straszliwie, zamontowałem je, ale tak szczerze mówiąc, tak szczerze, szczerze, to użyłem go może pięć sześć razy. Zamysł był taki, że jeżeli będą spadały temperatury poniżej zera, To ja sobie to Webasto odpalę i ono tam sobie będzie działać. Efekt jest tego taki, że faktycznie kilka razy je włączyłem, ale w większości wypadków, kiedy ta temperatura faktycznie spada poniżej zera, ja ten cały układ w myjce, w pompie zalewam glikolem i po prostu czy to będzie minus dwa czy minus piętnaście, nie robi mi żadnej różnicy. Wiadomo, że w zimę myjek się nie używa. Są też tacy, którzy twierdzą, że mają robotę cały rok. Ja w zimę generalnie tej roboty miałem mniej albo prawie wcale. Ale nie o tym. Patrzymy, jak to z szumem. Polimocznik. Zobaczcie, jak wygląda polimocznik. Tu niczym nie było to robione. Powiem Wam tak. Yy... Film o polimoczniku był nakręcony, był nakręcony chyba w dniu, w którym wybuchła inwazja właśnie rosyjska na Ukrainie. I to był ten dzień, w którym ten polimocznik był, ten polimocznik był nakładany. Muszę się tutaj schować, bo, bo tą ulicę niestety dość mocno słychać. I tu może będzie lepiej. Polimocznik, moi drodzy. Powiem Wam szczerze, że jest to naprawdę zajebisty produkt. Ja mówię o tym prawdziwym polimoczniku, który, który jest nakładany yy, takimi naprawdę specjalistycznymi jakimiś pompami. Zresztą widzieliście filmik tam yy, wtedy, kiedy ja go nakładałem na Śląsku i powiem Wam, że przez ten okres, no, polimocznik już będzie miał ze trzy lata, ponad trzy lata. I absolutnie nic z tym się nie dzieje. Jest to zarąbiście odporne, zarąbiście. To jest naprawdę rewelacja. Mam wrażenie, że blacha, na której on został nałożony, też jest delikatnie wzmocniona, więc jakieś tam uderzenia jakimiś narzędziami, łopatami, gratami, no nie robią, nie dość, że nie robią dołków, to jeszcze nie robią, nie, nie uszkadzają tej powierzchni. Jedyny zarzut, jaki mogę do tego mieć, to w momencie, kiedy na to coś się wleje, jakaś tam powiedzmy chemia kwaśna, zasadowa, albo pocieknie jakaś rdza, to później jest takie, taka, taki ślad, który później ciężko jest umyć. I to jest taka chyba jedyny zarzut. Ja widziałem różne e, powłoki typu Raptor, nie wiem, nakładane ze spraya, z jakiegoś tam wspaniałego pistoletu. W porównaniu z tym prawdziwym polimocznikiem, który jest nałożony tutaj, to w ogóle nie ma podjazdu. I to jest koniec, kropka. Rewelacja. Tam, gdzie jest ten zrzut wody z boku, ja za chwilkę Wam pokażę, może zaraz Wam pokażę, no to tam jest kran. I ten kran, jak to kran, potrafi sobie przeciekać i tam zbiera się jakaś rdza i jedynie w tym miejscu to tak nieestetycznie wygląda. Ja Wam zaraz pokażę, gdzie to jest. O, żebym nie spadł z tego samochodu.
Zobaczcie, ono tutaj będzie widać wspaniale. Ja pomimo tego, że ten kran już wymieniałem kilka razy, to on skurkowany cieknie. Cieknie, taka jest jego uroda i, ciek, i będzie ciec, więc mam to gdzieś. Natomiast to jest, zobaczcie, tu jest jakaś taka mm, rdza i jakieś tam takie, nazwijmy to, wykwity wapienne, ale to jest jakby ten jedyny zarzut, który mogę mieć do tej powłoki. Ona nigdzie nie odłazi, no naprawdę jest kozak. Wiecie doskonale też, że żeby zrobić tą zabudowę, no to długo nad tym myślałem. Yy, największym problemem na początku wydawało mi się, było dla mnie, jak to wszystko przykręcić do, do tego nadwozia, prawda? Mamy tutaj yy, konstrukcję samonośną, nie jest to Iveco, nie ma to ramy i chciałem zrobić to w taki sposób, żeby nie daj Boże, w przypadku jakiegoś hamowania po prostu ta cała konstrukcja nie wjechała mi tutaj z tyłu w plecy, bo zobaczcie, to w zasadzie opiera się o tą ścianę grodziową i gdyby to było słabo zamontowane, to mógłby być problem, tym bardziej, że jak napełnimy ten zbiornik, który ma ponad czterysta litrów, plus te sto piętnaście litrów tego zbiornika na y, olej napędowy, no to mamy jakąś wagę, no plus ta myjka z osiemset kilo to już będzie sto trzysta. Na szczęście przez ten okres dwóch lat nie miałem żadnej takiej sytuacji, żadnej stłuczki. Yy, to też wydaje mi się, że yy, przy niewielkich prędkościach nie powinno to stanowić problemu. Ale uwierzcie mi, ja oglądałem różne myjki specjalistyczne, które były, wiecie, montowane na zachodzie przez jakieś super profesjonalne firmy i przyczepa, która miała podłogę ze sklejki, tam były wywiercone cztery dosłownie otwory i przez te otwory i przez te otwory zostały przykręcone śruby i, i ta myjka, powiedzmy, tona była przykręcona do, do, do takiej konstrukcji jak, jak sklejka. Tutaj nie wiem, czy to będzie widać, zaraz Wam pokażę. Tylko wyjmę sobie tu kołpaki, bo mam schowane. Zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać, ale postaram Wam się pokazać. O, tu jest jedna śruba, tu jest druga śruba, tu jest kolejna śruba i takich śrub tutaj jest, moi drodzy, kilkanaście. Bo w tym miejscu Transit ma takie wzmocnienie, gdzie idą dwie blachy, taki profil i taka blacha. I to jest najmocniejsze miejsce w podłodze tego samochodu. I chciałem to możliwie najlepiej, jak tylko się da, przykręcić do tego, do tego nadwozia, nazwijmy to. I to była taka rzecz, nad którą naprawdę długo myślałem, jak to zrobić. Do tego, żeby to móc tak fajnie przykręcić, to z, z blachy nierdzewnej, nie wiem, czy to będzie tutaj widać, jest taki kołnierz wywinięty na tą wręgę, czyli jest taki kołnierz wywinięty na taką dosłownie wręgę. I żeby to wzmocnić, jeszcze jest poprzykręcane na e, przewylot do podłogi. Kolejne wzmocnienie, które tutaj zaraz Wam pokażę, zostało zastosowane, które też mam wrażenie trochę wpływa, no może chociaż minimalnie, to jest, to są te wieszaki do bębnów, tak? Bębny, bębny są na takich, o, do tej ramy tutaj, nie wiem, czy będzie widać, dospawane są takie dwa wsporniki i później to idzie do sufitu i tam przy suficie jest na kilka śrub przyłapane. I jest to, powiem Wam szczerze e, mówiąc, całkiem stabilne. Nic tu się nie rozkręciło przez ten czas. Sobie włożę z powrotem tą kamerę. Będzie mi lepiej mówić. Nic tu przez ten czas się nie rozkręciło, co uważam za sukces. Eee, nic się nie oderwało. To też jest mega istotne, no bo musimy pamiętać, że to jest przykręcone tak na stałe do tego podwozia. Eee, ta myjka jest posadowiona na czterech takich dużych poduszkach, ale mimo to ona dość mocno drga i bałem się takiej sytuacji, że po prostu ta stal nierdzewna, z której jest wykonana ta rama, no po prostu będzie pękać. Stal nierdzewna jest zdecydowanie bardziej krucha niż zwykła czarna i to mógł być problem. Teraz pokażę Wam, co mój światowej klasy spawacz ogarnął tutaj. To też jest taka fajna rzecz. Problem spalin w tego typu, nie wiem, czy będzie widać, w tego typu zabudowach to jest naprawdę dość duży problem, no bo chciałem to zrobić w taki sposób, znowu się przełączę, chciałem to zrobić w taki sposób, w którym e, będzie to działało przy zamkniętych drzwiach. No i tutaj mamy wylot spalin z tłumika owinięty taką taśmą. E, głównie chodzi o, za, za, założyłem ją, bo po prostu po pracy otwieramy te boczne drzwi i z automatu się o, nie, o nią opieramy. A ona bywa ciepła i potem niepotrzebnie skóra zostaje na tym kolanku i później trochę to boli. Ale tutaj powiem Wam o kolejnym fajnym patencie. Zobaczcie, tu jest zrobione coś na wzór dyszy Venturiego. Naprawdę genialne rozwiązanie.
Jeszcze nie widziałem tego u nikogo, ale naprawdę powiem Wam szczerze, że się sprawdza. Ja już wiecie, trochę zajmuję się tymi maszynami i często te kominy się okapcają, one są jakieś takie brudne, jest problem z tymi spalinami. I tu jest rozwiązane to w ten sposób, że spaliny wychodząc jakby, jak wychodząc tą rurą kierują się do góry, bo tam na górze jest taki kominek zamykany, taki, taki komin, komin otwierany i zamykany, zaraz Wam pokażę, tutaj jest takie urządzenie, taka wajcha prosta, tym ruszamy i cyk, mamy podniesiony komin. I teraz spaliny swobodnie się wydobywają. Należy o tym pamiętać, że przy odpaleniu myjki musimy to podnieść do góry. Kilka razy zdarzyło mi się o tym zapomnieć, co zresztą na tym suficie będzie doskonale widoczne. No i to urządzenie, ta genialność tego urządzenia, rozwiązania polega na tym, że jak te spaliny wychodzą, wchodzą w tą taką rozszerzoną część i kierują się do góry, to pojawia się swoistego rodzaju podciśnienie, które ewentualnie przy pracy tych kotłów jeszcze dodatkowo wspomaga usuwanie tych spalin z tego komina. Powiem Wam szczerze, że odkąd to zamontowałem, a będzie tak jak wcześniej powiedziałem ponad dwa lata, to jeszcze tego ani razu nie zdejmowałem i ani razu nie czyściłem kominów i one pracują przecudownie, powiem Wam szczerze, yy, naprawdę jestem sam w szoku, bo byłem przekonany, że raz do roku będę to musiał odkręcić, tutaj pogmerać, żeby, żeby, żeby było ok. Powiem Wam, że jest super ok. Co tu jeszcze mogę Wam powiedzieć? Yy, Folia, taka specjalna, która ma za zadanie odbijanie ciepła, ale jak jest lato, nawet jak są otwarte te boczne drzwi, to, to w środku się po prostu nagrzewa niemiłosiernie. Także klimatyzacja jest niezbędna, bo mówimy, pracujemy cały dzień, pracujemy, tu jest wszystko pootwierane na, na, na przestrzał, tak żeby tutaj nie było problemów z recyrkulacją powietrza. I powiem Wam szczerze, fizyka jest fizyką, nagrzewa się dość mocno, ale ona się nigdzie nie pootwier-, nie, nigdzie się nie pozadzierała, nigdzie się tam nie, nie poodklejała, więc sukces. Yy, cynkowanie tej podstawy i tych elementów. Wiadomo, te wszystkie maszyny lubią sobie rdzewieć. Nie są to nowe maszyny, mm, więc ja, chcąc poprawić fabrykę, najpierw je piaskowałem, potem je cynkowałem, a potem Malowałem proszkowo. Ten proces powinien być troszkę rozłożony w czasie, wtedy by ten ocynk nie złaził. Przepraszam, ocynk, farba. I tu ocynk pod tym jest doskonale widoczny, natomiast farba sobie lubi schodzić. To jest element, którego ja nie cynkowałem, nie piaskowałem. Yy... Dlatego jest taki, jaki jest. Tu mamy, akumulator nam się spsuł i wylał się z niego elektrolit. Ta część, tak jak ta, jest cynkowana, to jest oryginalna falchowa część. No i zostały tylko nierdzewne śruby, które nie pordzewiały, a reszta tej podstawy, no troszkę zardzewiała, ale to nie przeszkadza w niczym. Zbiornik na wodę, który się brzydko nazywa wydale, yy, sprawuje się naprawdę nieźle. Troszkę się tu, troszkę tak chyba w środku zapadł, nie wiem czy to od temperatury, ale yy, jest w tym miejscu zapadnięty. Nie wiem, nie wiem z czego to wynika. Yy, czy to od temperatury? Obstawiam, że to może być temperatura, bo trzeba pamiętać, że tośmy troszkę zmodyfikowali fabrykę, bo zaraz Wam pokażę, jak wygląda to w standardzie, jak jest ta T trójka czy T pięć zmontowana, to tutaj jest do tej chłodnicy zamontowany taki kanał powietrzny i myjka zasysa sobie to świeże powietrze, nazwijmy to z dołu, i później poprzez ten wentylator zostaje rozprowadzane po, po, w tamtą stronę i z tyłu, o tam widać, zaraz Wam pokażę z bliska, yy, takimi kratkami to ciepłe powietrze jest yy, jak gdyby wypychane na zewnątrz. Natomiast tutaj yy, zależało mi na tym, żeby bus miał dwie, z dwóch stron drzwi otwierane, dlatego żeby yy, po pierwsze można było łatwo to ewentualnie wyserwisować, coś tutaj naciągnąć, ponaprawiać i nie trzeba tam się gimnastykować i kombinować, a w momencie, kiedy będzie naprawdę wysoka temperatura i załóżmy, by się to zbyt mocno grzało, no to żeby można było to jeszcze otworzyć i żeby tu był przewiew. Powiem Wam tak, przy najwyższych temperaturach, które były powyżej trzydziestu stopni, może nie w tym roku, bo w tym roku to tych dni było raptem pięć do kupy, ale rok wcześniej, to mogły być nawet te tylne drzwi, te boczne drzwi zamknięte, o te tutaj, i zamknięte te tylne, i w zasadzie otwarte tylko tamte, gdzie są te bębny. I to robiło robotę. Ona się nigdy nie zagrzała, nigdy się nie wyłączyła z powodu przegrzania. A był to taki, nie ukrywam, zastanawiałem się nad tym. Wiem, że falch ma taką opcję, że jak się przegrzeje, to po prostu wyłączy go. On ani razu się w ten sposób nie wyłączył. Także uważam to za naprawdę spory sukces. Zbiornik na paliwo. sto piętnaście litrów, tak mniej więcej. Yy, nierdzewny. Tak, żeby się w nim nie osadzały te osady, które są w zbiornikach plastikowych, bo te zbiorniki plastikowe mają tą tendencję, że tam się wytrąca taki syf, który później wygląda jak, taka, jak takie bagno. Prosty system wskaźnika paliwa.
Czyli nie musimy, nawet byśmy włożyli jakiś pływak, to tam trzeba z tyłu zobaczyć na tą tablicę, ile tego paliwa faktycznie jest. Tutaj mamy to tak skonstruowane, że tu mamy wlew tego paliwa i w momencie, kiedy tankujemy transola, tutaj o cyk, wlewamy sobie paliwko, nam się tankuje, od, patrzymy sobie, o, mało mamy, no to sobie odkręcamy ten koreczek i wlewamy. Zależało mi na tym, żeby to było blisko siebie i tak analogowo. Jest jeden minus tego rozwiązania. Kiedyś mi się coś o tutaj zaczepiło, chyba drabina. I niestety wyrwało yy, tą rureczkę. Jak się pewnie domyślacie, yy, z sześćdziesiąt litrów poszło do klienta na kostkę brukową. Później musiałem to <laughs> zmywać. No nie fajne, ale z jednej strony fajne rozwiązanie, z drugiej ma taką wadę. Tutaj z tyłu mamy starą podłogę, z którą kupiłem ten samochód. Po prostu obciąłem sobie w zasadzie na równo z tyłem tej myjki i co kilka, powiedzmy, miesięcy odkręcam sobie te śruby, wyciągam piach spod tej podłogi i w miarę to działa. Zależało mi na tym także, że będę konstruował tą myjkę, to żeby można było w każdej chwili ten zbiornik z wodą wyciągnąć. No i to jest tak skonstruowane, że zbiornik na ropę ma tutaj uchwyt i z tej strony uchwyt i tam chyba ma po jednym uchwycie. I w momencie, kiedy byśmy chcieli to dostać się do tego tylnego zbiornika, odkręcamy tu, odkręcamy tam i wyciągamy cały ten szpej. Nie przemyślałem, zrobiłem oczywiście jeden otworek więcej, bo trzeba było tu zrobić odpowietrznik. I to działa na takiej zasadzie, że mamy mm, rurkę powrotną od pomp e, oleju z kotłów. I tutaj taki trójniczek wsadziłem i jest tutaj rurka odpowietrzająca, bo ten wlew mógłby być troszkę większy, troszkę szerszy. Cały pistolet nam nie wchodzi e, i jeżeli nam się jeszcze robiło powietrze, zbierała nam się poduszka powietrzna, to wkładaliśmy ten pistolet do środka i on nam po prostu co dwie sekundy odbijał, więc trzeba było zrobić ten odpowietrznik, bo ciężko było zatankować ten, ten zbiornik do pełna naraz. Jak wiadomo, prowizorki. Prowizorki to jest rzecz najlepsza, ona się utrzymuje najdłużej. To już sobie tak dynda Z dwa lata to jest włącznik światła tutaj w środku. Tutaj były testy zrobione ze światłami, na trytytkę złapane. I dalej <laughs> one są, ale działają. Kamera cofania. Nie ma takiej stricte kamery do transita. Ona nie jest jakaś taka najbardziej wybitna, jeżeli chodzi o jakość tego obrazu. Nie chciałem robić dziury w dachu, żeby przeprowadzić te przewody, więc zrobiłem to na takiej zasadzie, że tu po prostu przewinięty jest ten kabel. I słuchajcie, cztery lata tak jeżdżę yy, i to działa. Yy, poprawię to, obiecuję, że to poprawię. Dobra. No i tu jest nasze centrum dowodzenia, na którym najbardziej mi zależało, czyli na tych wszystkich e, bębnozwijadłach, tak to nazwijmy. Długo nad tym myślałem, co tu zrobić, żeby to się jakoś tutaj zmieściło. Tutaj jest filtr powietrza i też chciałem, żeby to, to nie uderzało i żeby to było tak skonstruowane, żeby nie przeszkadzało przy zamykaniu drzwi. Ja Wam pokażę to później, albo zaraz Wam pokażę, tylko odstawię, odstawię jedną rzecz. Nie wiem, czy to będzie widać. Zobaczcie, tamte bębny, teraz Wam pokażę. O, to będzie fajnie, bo teraz mam statyw, to będzie elegancko. Tu se wsadzę, teraz Wam pokażę. O, żeby było to tak zrobione. To, to jeden bęben jest troszkę bardziej wysunięty, a drugi bęben jest troszkę bardziej cofnięty. I teraz jak będziemy to zamykać, zobaczcie, to to jest dosłownie na milimetry. Zarówno tu, jak i tu. Z tymi bębnami, muszę powiedzieć, to jest naprawdę rewelacyjne rozwiązanie, autentycznie. Ten teoretycznie mieści tam czterdzieści metrów takiego węża trzy czwarte. Ja tu przy umiejętnym zwijaniu skitrałem pięćdziesiąt metrów. Więc wchodzi tutaj pięćdziesiąt metrów, tylko trzeba go tak dość ładnie zwinąć, żeby się wszystko pomieściło, bo jak tam ktoś wlezie, to na przypał skręci, to będzie dupa blada. Na ten bęben wchodzi bardzo dużo metrów węża. Już nie pamiętam, kiedyś się tym ekscytowałem, jarałem i to liczyłem, ale tu jest przynajmniej sto metrów przewodu D N osiem i on też się fajnie sprawdza. Żadne z tych złączy obrotowych, zarówno te wysokociśnieniowe, jak i to niskociśnieniowe, się nie popsuło. Także tutaj nic z tym nie robiłem. Jedyna rzecz, jaka tutaj się zepsuła, to przerwał się ten przewód, więc to jest taki przewód wstawiony na przypał.
On z jakiegoś powodu, nie wiem, zaczął ciec. To tylko z takich rzeczy zostało wymienione. Reszta praktycznie niezmienione, wspaniałe, poczciwe, najlepsze T trzy H. Tu jeszcze jest oryginalny wyłącznik w razie W. To są jakieś rękawiczki, wiadomo, no. Ja tutaj nie sprzątałem, ten film jest taki na, na, tak nagrany dość spontanicznie. Yy, ten zbiornik to jest tylko taka rzecz, która się w tym troszkę zdeformowała. Tu mamy czujnik temperatury od Webasto, także jakbyśmy potrzebowali sobie zrobić tutaj nagrzewanie, to on nie brał temperatury z wnętrza kabiny, która się dość szybko nagrzała, tylko czujnik od Webasta jest zamontowany na pace i tu w okolicach pompy on sobie mierzy temperaturę i wtedy dostosowuje nadmuch tego ciepłego powietrza do temperatury, jaka jest faktycznie tutaj przy pompie. Moi drodzy, to tak na prędce o moim transicie. Jeszcze chciałem nadmienić, bo zapomniałem, że jestem estetą, to te wszystkie miejsca tutaj, o, są zabezpieczone taką grubą folią, bardzo grubą folią, żeby zapobiec jak gdyby sytuacji, w której jak będę ciągnął wąż, to będę ciągnął to po tej powierzchni i tutaj się lakier zerwie. I mimo tego, powiem Wam szczerze, że to zabezpieczyłem, to musiałem nakleić dodatkowo szarą folię, bo to się powycierało. Reasumując, naprawdę dopracowany samochód. E, zajęło mi to troszkę czasu. Niestety, z przykrością stwierdzam, że zmieniając branżę będę się musiał go pozbyć, bo chyba bez sensu jest trzymanie tak fajnego auta po to, żeby wykonać, nie wiem, cztery pięć prób w roku. To auto po nowym roku, czyli w przyszłym sezonie dwa tysiące dwudziestym szóstym, jakoś na wiosnę albo jeszcze w zimie, będzie na sprzedaż. Jeśli ktoś jest zainteresowany zakupem tego auta, pewnie będzie na fakturę. Muszę sobie przypomnieć, czy yy, będzie na fakturę. Raczej tak. Więc jeżeli ktoś będzie chciał na przyszły sezon kupić sobie rewelacyjne auto, yy, zrobione, myślę, drugiego w Polsce tak dobrze zrobionego nie ma. Oczywiście są jakieś myjki benzynowe, no ale nie porównujmy myjki benzynowej na jakimkolwiek silniku yy, z dwucylindrowym dojcem, chłodzonym olejem, no bo ktoś, kto ma pojęcie, to wie, że to jest w zasadzie yy, niezniszczalny sprzęt, niewysilony, yy, pracujący na, na wolnych obrotach. Ja już niejednokrotnie mówiłem, co sądzę na temat tych te trójek i te piątek. Także podejrzewam, że ktoś ma pewnie jakąś fajnie zrobioną benzynówkę, ale to nie będzie tak jak to. Auto jest w stanie idealnym. Cóż mogę rzec więcej?
Będzie jeszcze wyczyszczone. Ponakładam sobie różne powłoki, które w obecnej chwili testuję i wystawione na sprzedaż. Moi drodzy, to jest taki filmik, taki totalnie zrobiony na spontanie. Dzisiaj rano jechałem i sobie pomyślałem o tym, żeby go nakręcę i wziąłem sobie aparat, statyw, mikrofon i nagrałem. Widzimy się w kolejnym odcinku. W następnym odcinku pokażę Wam, zdradzę już Wam coś więcej na temat e, środków w ofercie chemio. Proszę o kciuk w górę, o subskrypcję i widzimy się w następnym odcinku. Cześć! A i jeszcze zapomniałem dodać. Kiedyś zarysowałem sobie kołpaczek Forda, one są wszystkie oryginalne i ciężko mi było znaleźć yy, taki nowy. Dość długo szukałem, ale udało mi się znaleźć chyba trzy sztuki albo cztery yy, całkowicie nowe. I szkoda było mi ich nie wziąć, dlatego jak ktoś się będzie zastanawiał, dlaczego są te kołpaki, to już Wam mówię. Po prostu udało mi się znaleźć gdzieś albo nowe, albo prawie nowe. Yy, o nie, to ten zarysowałem. Prawie nowe kołpaki. Tak, to dwa kupiłem, już nie pamiętam. Tutaj w oryginale w Fordzie jest taka półka, słuchajcie. I wcześniej jak ta zabudowa tutaj była, tutaj były te regały i tak dalej, to ktoś wyciął dziurę w tej półce. Mi strasznie mi się to nie podobało. Więc szukałem, szukałem i znalazłem. To jest oryginalna, całkowicie nowa półka, którą się montuje w tym miejscu i tutaj sobie to można zamykać, jak ktoś będzie chciał. Znaczy to będzie z transitem, to żeby było jasne. Będzie sobie chciał, to sobie ją zamontuje, ktoś będzie chciał, to sobie jej nie zamontuje. Ja lubię mieć wszystko tak zrobione jak na oryginał. Yy, nawet jak mi się popsuła antena, to kupiłem oryginalną, nie jakiś zamiennik. Yy, po prostu nie lubię dziadostwa. To tak na koniec.